Din konung exousia.
Czy wiedziałeś, że zwycięstwo Jezusa nie zaczęło się na krzyżu, lecz w miejscu zupełnie niespodziewanym, w samym piekle? To prawda. To, co tam zrobił, zmieni twoje spojrzenie na zbawienie, grzech i wieczność. Jesteś na progu odkrycia powodu tej zaskakującej podróży, aktu, który pokonał moc zła i otworzył bramy nieba dla nas wszystkich. Przygotuj się na zrozumienie czegoś, co może odmienić twoje życie i wzmocnić twoją wiarę jak nigdy dotąd. Wyruszmy razem w tę podróż. Natura piekła. Natura piekła jest opisana jako miejsce ciemności, oddzielenia od Boga i sądu. Biblia używa różnych terminów, aby opisać piekło, z których każdy ma specyficzne znaczenie i odcienie. jeden. Szeol, Stary Testament. Termin Szeol w języku hebrajskim odnosi się do krainy umarłych. Jest opisany jako miejsce, do którego trafiają wszyscy zmarli, zarówno sprawiedliwi, jak i niesprawiedliwi. Nie jest przedstawiany jako miejsce wiecznych męk, lecz raczej jako ponura i tymczasowa egzystencja, w której dusze czekają. dwa. Hades, Nowy Testament. Hades to grecki odpowiednik Szeolu, używany w Nowym Testamencie. Jest również opisany jako miejsce tymczasowe, w którym dusze oczekują na ostateczny sąd. Jezus wspomniał o Hadesie w przypowieści o bogaczu i Łazarzu, Łukasz szesnaście, trzydzieści jeden, ukazując go jako miejsce cierpienia dla niesprawiedliwych. trzy. Gehenna. Jezus używał terminu Gehenna do opisania ostatecznego przeznaczenia niegodziwych. Gehenna odnosi się do doliny za Jerozolimą, gdzie nieustannie palono śmieci i ciała, symbolizując wieczny ogień i karę dla złych. Jest to silny obraz ilustrujący powagę wiecznej kary. Marka dziewięć czterdzieści trzy. cztery. Jezioro Ognia, Apokalipsa. W Apokalipsie Jezioro Ognia jest opisane jako wieczne przeznaczenie szatana, jego aniołów i wszystkich, których imiona nie znajdują się w Księdze Życia. Apokalipsa dwadzieścia dziesięć, czternaście, piętnaście. Jest to miejsce wiecznego cierpienia symbolizujące ostateczny sąd. Te terminy razem budują biblijne rozumienie piekła jako tymczasowego miejsca dla zmarłych, Szeol i Hades, wiecznego przeznaczenia kary dla niegodziwych, Gehenna i Jezioro Ognia. Piekło nie jest miejscem, do którego ktokolwiek chciałby trafić, ponieważ charakteryzuje się całkowitą nieobecnością Bożej obecności i oddzieleniem od Jego dobroci. Powszechne błędne wyobrażenia o piekle.
Pomimo jasnych opisów biblijnych istnieje wiele błędnych przekonań na temat piekła, które mogą zniekształcać jego prawdziwą naturę. Poniżej przedstawiono niektóre z tych błędnych wyobrażeń oraz wyjaśnienia biblijne. Błędne przekonanie. Wiele osób wyobraża sobie piekło jako królestwo szatana, gdzie rządzi i torturuje potępione dusze. Biblijna rzeczywistość. Biblia uczy, że piekło zostało przygotowane jako miejsce kary dla szatana i jego zwolenników, a nie jako jego królestwo. Mateusza dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden. Szatan nie ma władzy w piekle. Jest tam tylko jednym z więźniów, którzy będą cierpieć tę samą karę co niesprawiedliwi. Piekło symbolizuje porażkę szatana, a nie jego panowanie. Błędne przekonanie. Niektórzy żartują, że piekło to miejsce zabawy, gdzie spotkają przyjaciół i będą wiecznie się bawić. Biblijna rzeczywistość. Piekło jest opisane jako miejsce bólu, cierpienia i całkowitej izolacji. Jezus mówił o miejscu, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. Mateusza osiem dwanaście. To miejsce całkowitego oddzielenia od Boga, bez śladu radości czy pociechy. Błędne przekonanie. Niektóre tradycje religijne uczą o istnieniu miejsca pośredniego, zwanego czyśćcem, gdzie dusze są oczyszczane przed wejściem do nieba. Biblijna rzeczywistość. Biblia nie wspomina o czyśćcu. Uczy, że po śmierci następuje sąd, a wieczne przeznaczenie jest natychmiast określane na podstawie wiary w Jezusa. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia siedem. Nie ma drugiej szansy po śmierci. Zbawienie musi być zapewnione za życia. Błędne przekonanie. Wierzenie, że po śmierci człowiek trafia od razu do piekła lub do nieba. Biblijna rzeczywistość. Biblia sugeruje, że istnieje stan pośredni, w którym dusze oczekują dnia ostatecznego sądu. W przypadku niesprawiedliwych są w stanie męki w Hadesie do czasu zmartwychwstania i ostatecznego sądu. Łukasz szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści jeden. Wieczne przeznaczenie zostanie ustalone po sądzie. Apokalipsa dwadzieścia, jedenaście, piętnaście. Błędne przekonanie. Przekonanie, że dusze niegodziwych są całkowicie niszczone i nie cierpią wiecznie. Biblijna rzeczywistość. Tradycyjna interpretacja Biblii wskazuje na wieczne męki niesprawiedliwych, opisane jako wieczny ogień. Mateusza dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć. Korekta tych błędnych wyobrażeń jest kluczowa dla zrozumienia przesłania zbawienia w Jezusie Chrystusie, który ratuje nas od tego przeznaczenia. Zstąpienie Jezusa do piekła. Zstąpienie Jezusa do piekła jest wydarzeniem o głębokim znaczeniu teologicznym, ukazującym Jego zwycięstwo nad grzechem, śmiercią i szatanem.
Poniżej przedstawiono kluczowe aspekty tego wydarzenia i jego znaczenie. Po swojej śmierci Jezus zstąpił do piekła i ogłosił swoje zwycięstwo duchom więzionym. Pierwszy Piotra trzy, osiemnaście, dwadzieścia. Duchy te to ci, którzy byli nieposłuszni w czasach Noego, gdy budowano arkę. To głoszenie nie było drugą szansą na zbawienie, lecz deklaracją triumfu, pokazującą, że Jezus pokonał grzech i śmierć. Akt ogłoszenia swojego zwycięstwa zapewnił, że zarówno świat duchowy, jak i fizyczny zrozumiały, że dzieło odkupienia zostało dokonane. Wchodząc do krainy umarłych, Jezus zmierzył się z ostateczną konsekwencją grzechu – śmiercią. W Apokalipsie jeden osiem Jezus ogłasza: Ja jestem tym, który żyje, byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i Hadesu. To symbolizuje Jego władzę nad śmiercią i piekłem. Jego zmartwychwstanie pokazało, że złamał moc śmierci i otworzył drogę do życia wiecznego. Zwycięstwo Jezusa oznacza, że śmierć nie ma już ostatniego słowa, lecz jest jedynie przejściem do życia wiecznego dla tych, którzy w Niego wierzą. Przed Jego śmiercią i zmartwychwstaniem bramy nieba były zamknięte z powodu grzechu ludzkości. Pokonując śmierć, Jezus otworzył drogę, aby sprawiedliwi mogli wejść do nieba. W liście do Efezjan cztery, osiem, dziesięć apostoł Paweł opisuje, jak Jezus wziął do niewoli jeńców, symbolizując, że uwolnił sprawiedliwe dusze, które czekały w Szeolu lub Hadesie. Ten akt zakończył jego dzieło odkupienia, zapewniając, że ci, którzy w niego wierzą, mają dostęp do życia wiecznego i wspólnoty z Bogiem. Zstąpienie Jezusa do piekła nie było porażką, lecz triumfem. Ogłosił swoją władzę, pokonał śmierć i uratował sprawiedliwych, pokazując, że moc grzechu i piekła została złamana. Jego czyn pokazuje, że jego dzieło odkupienia obejmuje wszystkie epoki i wszystkie narody, oferując zbawienie całej ludzkości. Zstąpienie Jezusa do piekła daje wierzącym nadzieję, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem nowego życia z Bogiem. To zwycięstwo gwarantuje, że wierzący nie muszą bać się śmierci, gdyż została ona pokonana przez moc Chrystusa. Zstąpienie Jezusa do piekła jest potężnym przypomnieniem Jego najwyższej władzy i ofiarnej miłości, zapewniając ostateczne zwycięstwo nad grzechem oraz obietnicę życia wiecznego z Bogiem.
Zmartwychwstanie i ostateczne zwycięstwo Jezusa. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest centralnym wydarzeniem wiary chrześcijańskiej. Po zstąpieniu do piekła i triumfie nad śmiercią i grzechem, Jezus zmartwychwstał trzeciego dnia, ukazując swoją boską moc i zapewniając odkupienie ludzkości. Oto główne aspekty i implikacje tego ostatecznego zwycięstwa. Jezus wielokrotnie zapowiadał, że zmartwychwstanie po swojej śmierci, Mateusza szesnaście dwadzieścia jeden, Jana dwa dziewiętnaście dwadzieścia jeden. Jego zmartwychwstanie dowiodło, że jest prawdziwie Synem Bożym zgodnie z proroctwami. Przez zmartwychwstanie Jezus pokazał, że ma władzę nad życiem i śmiercią, potwierdzając swoją tożsamość jako obiecanego Mesjasza. To zwycięstwo było wydarzeniem, które odróżnia Jezusa od każdej innej postaci historycznej czy religijnej. Przed Jezusem śmierć była postrzegana jako ostateczny koniec, nieunikniona konsekwencja grzechu. W swoim zmartwychwstaniu Jezus pokonał śmierć, odbierając jej władzę nad ludzkością. Jak wyjaśnia Paweł, gdzież jest o śmierci Twoje zwycięstwo? Gdzież jest o śmierci Twój żądło? Pierwszy Koryntian piętnaście pięćdziesiąt pięć. Teraz śmierć jest jedynie przejściem do życia wiecznego z Bogiem dla tych, którzy wierzą w Jezusa. Jego zwycięstwo dało wierzącym pewność, że życie wieczne jest rzeczywiste i możliwe. Zmartwychwstanie Jezusa dopełnia Jego dzieło odkupienia, zapewniając usprawiedliwienie wszystkim, którzy w Niego wierzą. Rzymian cztery dwadzieścia pięć. Nie tylko pokonał grzech, ale także ofiarował nowe życie w jedności z Bogiem. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare rzeczy przeminęły, oto powstały nowe. Drugi Koryntian pięć siedemnaście. Dzięki swojemu zwycięstwu Jezus zapewnił, że ofiara za grzechy została przyjęta przez Boga, otwierając drogę do pojednania. Czwarty. Otwarcie bram nieba. Przed zmartwychwstaniem Chrystusa dostęp do nieba był zablokowany przez grzech. Dzięki swojemu zwycięstwu Jezus otworzył bramy nieba, umożliwiając wszystkim, którzy w Niego wierzą, wejście do obecności Boga. Uwolnił sprawiedliwych, którzy znajdowali się w Szeolu lub Hadesie, prowadząc ich do wiecznej chwały. Ten akt reprezentuje obietnicę życia wiecznego dla wierzących oraz realizację Bożego planu dla ludzkości. Jezus jest nazywany pierwocinami tych, którzy zasnęli. Pierwszy Koryntian piętnaście dwadzieścia, co oznacza, że Jego zmartwychwstanie jest gwarancją, że wszyscy wierzący również zmartwychwstaną. Tak jak On pokonał śmierć, ci, którzy są w Chrystusie, także doświadczą zwycięstwa nad śmiercią w dniu sądu ostatecznego.
Ta obietnica przynosi pociechę i nadzieję chrześcijanom, zwłaszcza w obliczu śmierci. Zwycięstwo Jezusa zmienia sposób życia wierzących. Mogą żyć z odwagą, wiedząc, że nic nie może ich oddzielić od miłości Bożej. Rzymian osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Zmartwychwstanie jest fundamentem wiary, nadziei i misji chrześcijańskiej. Jezus wzywa swoich naśladowców, aby dzielili się tą dobrą nowiną ze światem, okazując swoją łaskę i miłość w swoim życiu. Zmartwychwstanie nie jest tylko wydarzeniem historycznym, ale osobistym zaproszeniem dla każdego, aby uwierzył w Jezusa i otrzymał życie wieczne. Przypomina nam, że w Chrystusie cierpienie, ból i śmierć nie mają ostatniego słowa. Obietnica Jezusa brzmi: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Jan jedenaście dwadzieścia pięć. Ostateczne zwycięstwo Jezusa przez zmartwychwstanie jest triumfem, który zmienia historię i życie wszystkich, którzy w Niego wierzą. Jest największym dowodem miłości Boga i podstawą naszej nadziei na życie wieczne. Wpływ zwycięstwa Jezusa nad śmiercią i grzechem. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią i grzechem ma głęboki i wszechstronny wpływ, zmieniając zarówno życie duchowe, jak i perspektywę istnienia Jego naśladowców. Oto jak to zwycięstwo wpływa na ludzkość i co oznacza dla wierzących. Śmierć i zmartwychwstanie Jezusa były wystarczające, aby odkupić całą ludzkość, przełamując panowanie grzechu, które od czasów upadku Adama oddzielało człowieka od Boga. Albowiem jak w Adamie wszyscy umierają, tak w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni. Pierwszy Koryntian piętnaście, dwadzieścia dwa. To odkupienie jest oferowane wszystkim za darmo, przez łaskę Bożą, poprzez wiarę w Jezusa. Nie ma już barier między człowiekiem a Bogiem, ponieważ Jezus wziął na siebie karę za grzechy ludzkości. Dzięki swojemu zwycięstwu nad śmiercią Jezus przemienił śmierć fizyczną w portal do życia wiecznego. Wierzący teraz żyją z pewnością, że po tym życiu będą na zawsze w obecności Boga. Obietnica zmartwychwstania Chrystusa jest pieczęcią przyszłego zmartwychwstania wszystkich, którzy w Niego wierzą. Wiemy, że ten, który wskrzesił Pana Jezusa, wskrzesi także nas z Jezusem i przedstawi razem z wami. Druga Koryntian cztery czternaście. Zwycięstwo Jezusa nie było tylko nad śmiercią, ale także nad szatanem i jego królestwem.
Zstępując do piekła, Jezus ogłosił swoją supremację nad wszelkimi siłami zła. Rozbroił władze i zwierzchności, triumfując nad nimi, Kolosan dwa piętnaście. To oznacza, że szatan i jego naśladowcy zostali pokonani i stracili kontrolę nad tymi, którzy są w Chrystusie. Dzieło Jezusa pozwala wierzącym pojednać się z Bogiem, wchodząc w bliską i osobistą relację ze Stwórcą. Teraz mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Rzymian pięć jeden. To pojednanie przywraca pierwotny cel stworzenia – życie w jedności z Bogiem. Przed zwycięstwem Jezusa grzech zniewalał ludzkość, przynosząc winę, potępienie i oddzielenie od Boga. Teraz dzięki Chrystusowi wierzący są uwolnieni spod tej władzy. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Rzymian osiem jeden. Ta wolność pozwala wierzącym żyć sprawiedliwie i święcie, uzdolnionym przez Ducha Świętego. Perspektywa nowego życia. Zwycięstwo Jezusa przynosi nową perspektywę w obliczu wyzwań życia. Nawet wśród utrapień wierzący mogą być pewni, że ostateczne zwycięstwo już zostało zdobyte. Jezus obiecał, na świecie doznacie ucisku, ale odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Jan szesnaście trzydzieści trzy. Ta nadzieja daje siłę i odwagę, by wytrwać, wiedząc, że nic nie może oddzielić wierzących od miłości Bożej. Misja dzielenia się dobrą nowiną. Zwycięstwo Jezusa nie było tylko dla osobistego dobra, ale po to, aby Jego naśladowcy dzielili się tą dobrą nowiną ze światem. Ewangelia to przesłanie pojednania, nadziei i życia wiecznego, które powinno być głoszone wszystkim narodom. Wierzący są powołani do życia jako ambasadorzy Chrystusa, odzwierciedlając Jego światło i miłość tym, którzy jeszcze nie znają Jego zwycięstwa. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Marka szesnaście piętnaście. Zmiana życia wierzących. Zwycięstwo Jezusa zmienia sposób życia wierzących. Nie muszą już obawiać się śmierci ani sądu, ponieważ zostali już usprawiedliwieni. To daje im moc, aby żyć z celem, pewnością i radością, wiedząc, że są dziećmi Bożymi. To nowe życie jest życiem w świętości, prowadzonym przez Ducha Świętego, który mieszka w wierzących i przemienia ich na obraz Chrystusa. Zwycięstwo Jezusa nad grzechem i śmiercią jest największym darem, jaki ludzkość kiedykolwiek otrzymała. Oferuje odkupienie, nadzieję i cel, a także zapewnia wieczność w komunii z Bogiem dla wszystkich, którzy wierzą. To zwycięstwo zaprasza nas do życia z odwagą i radością, głosząc światu wielkość miłości i mocy Chrystusa. Nadzieja wobec przeciwności.
Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią i grzechem przyniosło Jego naśladowcom nadzieję, która przekracza wszelkie trudności i przeciwności, jakie napotykają. Ta nadzieja jest fundamentalnym filarem życia chrześcijańskiego, umożliwiając wierzącym wytrwanie nawet w najtrudniejszych momentach. Pewność życia wiecznego. Zwycięstwo Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstanie gwarantują, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem życia wiecznego w obecności Boga. A to jest obietnica, którą nam dał życie wieczne. Pierwszego Jana dwa dwadzieścia pięć. Ta pewność chwalebnej przyszłości z Bogiem pomaga wierzącym stawiać czoła ziemskim trudnościom z ufnością i spokojem. Obietnica zwycięstwa. Jezus nigdy nie obiecywał życia wolnego od trudności, ale zagwarantował, że Jego zwycięstwo nad światem daje nam siłę do kontynuowania. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Jan szesnaście trzy. Ta obietnica zwycięstwa inspiruje wierzących do odważnego mierzenia się z wyzwaniami, wiedząc, że trudności są tymczasowe. Obecność Boga w trudnościach. Nadzieja chrześcijańska nie dotyczy tylko przyszłości, ale także teraźniejszości. Bóg obiecał być z nami w każdej sytuacji. Bądź mocny i odważny. Nie bój się, bo Pan, Twój Bóg, będzie z tobą wszędzie, gdzie pójdziesz. Jozue jeden dziewięć. Ta nieustanna obecność wzmacnia i pociesza nawet w najciemniejszych chwilach. Dla wierzących przeciwności losu nie są jedynie destrukcyjne, ale mogą być używane przez Boga do kształtowania charakteru i wzmacniania wiary. Wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują. Rzymian osiem dwadzieścia osiem. Cierpienie, gdy jest złożone w ręce Boga, może przynosić wytrwałość, charakter i nadzieję. Rzymian pięć, trzy, cztery. Nadzieja w wspólnocie. Nadzieja chrześcijańska objawia się również we wspólnocie z innymi wierzącymi. Kościół jest miejscem, gdzie bracia i siostry w Chrystusie wzajemnie się zachęcają. Jedni drugich brzemiona noście i w ten sposób wypełnicie prawo Chrystusowe. Galacjan sześć dwa. Wzajemne wsparcie wzmacnia wierzących w trudnych chwilach, przypominając im, że nie są sami. Pewność miłości Bożej. Jedną z najpotężniejszych obietnic Biblii jest to, że nic nie może nas oddzielić od miłości Bożej.
Jestem bowiem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani moce, ani teraźniejszość, ani przyszłość nie zdołają nas oddzielić od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie. Rzymian osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Ta pewność usuwa strach i przynosi pokój, nawet w obliczu największych trudności. Świadectwo nadziei, sposób, w jaki chrześcijanie stawiają czoła trudnościom z nadzieją i pokojem, jest potężnym świadectwem dla innych. Ta żywa nadzieja przyciąga uwagę tych, którzy jeszcze nie znają Chrystusa, pokazując, że wiara w Jezusa przynosi coś wyjątkowego i transformującego. Bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia nadziei, która jest w was. Pierwszy Piotra trzy piętnaście. Wieczna perspektywa. Ziemskie przeciwności stają się małe w porównaniu z chwałą, która nas czeka. Nasz chwilowy i lekki ucisk przynosi nam bowiem niewysłowioną i trwałą chwałę. trzydziesty drugi Koryntian cztery siedemnaście. Ta wizja wieczności pomaga wierzącym wytrwać, skupiając się na ostatecznej nagrodzie. Nadzieja chrześcijańska, nadzieja w obliczu przeciwności jest charakterystycznym znakiem życia chrześcijańskiego. Jest ona karmiona zwycięstwem Jezusa, które daje nam pewność, że cierpienie jest tymczasowe, a chwalebna przyszłość czeka na nas. Ta nadzieja nie tylko podtrzymuje wierzących, ale także czyni z nich światła dla świata, inspirując innych do szukania tego samego pokoju i ufności w Chrystusie. Niech ta nadzieja prowadzi nas do życia z odwagą, wdzięcznością i niezachwianą wiarą, nawet w obliczu największych wyzwań. Osobiste wezwanie. Teraz, gdy znasz prawdę o zejściu Jezusa do piekieł, zatrzymaj się i pomyśl, co to zwycięstwo oznacza dla twojego życia dzisiaj. On nie tylko pokonał grzech i śmierć, ale otworzył drogę, abyś mógł żyć z celem, nadzieją i pewnością wieczności z Bogiem. Pytanie brzmi, czy już przyjąłeś to zwycięstwo? Nie pozwól, by ta szansa przeszła obok ciebie. Przyjmij najpotężniejszy i najbardziej przemieniający dar, jaki kiedykolwiek został ofiarowany. Twoje życie może zostać całkowicie odnowione od teraz. A więc, jaka będzie twoja odpowiedź na to wezwanie?